dziesięć. H M P Addiewell w Szkocji to nowoczesne więzienie, które zupełnie odchodzi od stereotypowego obrazu zakładu karnego. Zamiast skupiać się wyłącznie na izolacji skazanych, ten ośrodek stawia na pełną resocjalizację i przygotowanie więźniów do powrotu do społeczeństwa. Jednym z kluczowych elementów tego podejścia jest intensywny program edukacyjny i zawodowy. Osadzeni uczestniczą w aż czterdziestu godzinach zajęć tygodniowo. To oznacza, że przez większość dni są zaangażowani w naukę, kursy zawodowe czy pracę, która uczy ich odpowiedzialności i daje realne umiejętności przydatne po odbyciu kary. Więźniowie mogą brać udział w zajęciach z informatyki, gotowania, stolarstwa czy mechaniki, a także zdobywać kwalifikacje zawodowe. Oprócz tego placówka oferuje wsparcie psychologiczne, pomoc w rozwiązywaniu problemów osobistych, a także programy pomagające wyjść z uzależnień. Celem więzienia nie jest kara sama w sobie, ale zbudowanie mostu do nowego życia, lepszego, uczciwszego i wolnego od przestępstw. Taki model sprawia, że wskaźnik powrotu do przestępczości po opuszczeniu Addiewell jest znacznie niższy niż w bardziej tradycyjnych więzieniach. dziewięć. Więzienie Champ Dollon, zlokalizowane w Szwajcarii, przeszło gruntowną modernizację, która całkowicie zmieniła jego charakter. To, co kiedyś było typowym zatłoczonym zakładem karnym, dziś funkcjonuje jako przestrzeń, w której kluczową wartością jest poszanowanie godności człowieka. Cele w tym więzieniu są jasne, przestronne i dobrze wyposażone. Każda z nich posiada prywatną łazienkę, wygodne łóżko, biurko do nauki oraz odpowiednie oświetlenie, które sprzyja pracy umysłowej i odpoczynkowi. Władze więzienia wychodzą z założenia, że nawet osoba pozbawiona wolności powinna być traktowana z szacunkiem i mieć możliwość rozwoju. Dlatego duży nacisk kładzie się tu na edukację i samokształcenie. Więźniowie mają dostęp do biblioteki, kursów zawodowych oraz wsparcia psychologicznego. Champ Dollon to przykład nowoczesnego podejścia do resocjalizacji, w którym nie chodzi tylko o odbycie kary, ale o stworzenie warunków do refleksji, zmiany i powrotu do społeczeństwa jako lepszy, świadomy człowiek. osiem. Pondok Bambu Prison w Indonezji to kobiece więzienie, które zyskało rozgłos nie tylko ze względu na swoje przeznaczenie, ale przede wszystkim z powodu ogromnych różnic w standardzie życia osadzonych, zależnych od ich statusu materialnego. Chociaż formalnie jest to zakład karny, to dla bogatszych więźniarek może przypominać bardziej prywatny apartament niż cele. Za odpowiednią opłatą kobiety mogą korzystać z wielu udogodnień. Mają dostęp do klimatyzowanych pomieszczeń, telewizorów, a nawet prywatnych kosmetyczek i telefonów komórkowych. Cele często są urządzone bardzo komfortowo, z miękkimi łóżkami, dekoracjami i dodatkami, które przypominają domowe wnętrza. Taki system jest oczywiście kontrowersyjny. Z jednej strony umożliwia więźniarkom zachowanie pewnego poziomu komfortu i prywatności, z drugiej jednak podkreśla nierówności społeczne, które są widoczne nawet w miejscu pozbawienia wolności. Pondok Bambu To przykład na to, jak w niektórych krajach pieniądze potrafią wpływać na warunki odbywania kary, co budzi pytania o sprawiedliwość i równość w systemie penitencjarnym. siedem. Sollentuna Prison w Szwecji to jedno z najbardziej nowoczesnych więzień w Europie, które całkowicie zmienia sposób myślenia o odbywaniu kary. Obiekt ten został zaprojektowany z myślą o godnym traktowaniu osadzonych oraz skutecznej rehabilitacji. Cele przypominają bardziej pokoje w akademiku niż tradycyjne więzienie. Są jasne, przestronne, wyposażone w prywatną łazienkę, telewizor oraz wygodne miejsce do spania i nauki. Więźniowie mają dostęp do wspólnej kuchni, gdzie mogą sami przygotowywać posiłki, co wzmacnia ich poczucie odpowiedzialności i samodzielności. Do dyspozycji osadzonych jest również siłownia, strefa relaksu i pomieszczenia do spotkań oraz terapii. Wszystko to ma jeden cel – nie karać, ale pomagać. Więzienie w Sollentunie kładzie ogromny nacisk na resocjalizację, czyli przygotowanie więźniów do ponownego życia na wolności w sposób uczciwy i konstruktywny. Szwecja wierzy, że im bardziej człowiek czuje się traktowany z szacunkiem, tym większe ma szanse, by wrócić do społeczeństwa jako lepszy, odpowiedzialny obywatel. sześć. Fuhlsbüttel, znane także jako Santa Fu, to jedno z najbardziej znanych więzień w Niemczech położone w Hamburgu. Choć to zakład o zaostrzonym rygorze, jego podejście do traktowania osadzonych znacząco różni się od surowych standardów znanych z wielu innych krajów. Cele w Fuhlsbüttel są dobrze wyposażone. Każda ma prywatną łazienkę, szafkę na rzeczy osobiste, biurko oraz telewizor, co zapewnia więźniom pewien poziom komfortu i prywatności, nawet w warunkach izolacji. Co jednak najważniejsze, więzienie to oferuje szeroki wachlarz programów resocjalizacyjnych. Osadzeni mają dostęp do edukacji na różnych poziomach, mogą nadrobić zaległości szkolne, ukończyć kursy zawodowe, a nawet uczyć się języków obcych. Dostępna jest również terapia indywidualna i grupowa, w tym programy pomagające w walce z uzależnieniami. Duży nacisk kładzie się na pracę. Więźniowie mogą wykonywać różne zawody, zarabiając przy tym pieniądze i ucząc się dyscypliny oraz odpowiedzialności. Taki system nie tylko wspiera ich rozwój, ale też zwiększa szanse na reintegrację ze społeczeństwem po opuszczeniu murów więzienia. pięć. Justice Center Leoben w Austrii to jedno z najbardziej nowoczesnych i symbolicznych więzień w Europie, a może i na świecie. Jego architektura bardziej przypomina elegancki apartamentowiec niż zakład karny. Cele są przestronne, jasne i komfortowo wyposażone. Każda posiada prywatną łazienkę, telewizor, biurko do nauki, a nawet balkon, co jest absolutnym ewenementem w skali globalnej. Jednak to, co naprawdę wyróżnia ten ośrodek, to jego filozofia. Hasło umieszczone na budynku głosi: każdy, kto jest pozbawiony wolności, traci wolność, ale nie godność. I nie są to puste słowa.
W Justice Center Leoben kluczowe jest podejście oparte na szacunku do człowieka i wierze w jego możliwość zmiany. Więźniowie mają dostęp do edukacji, terapii i pracy, a warunki, w jakich przebywają, mają sprzyjać refleksji, samorozwojowi i przygotowaniu do życia poza murami więzienia. Austria udowadnia, że kara pozbawienia wolności nie musi oznaczać dehumanizacji. Przeciwnie, może być początkiem świadomego i odpowiedzialnego życia. To podejście budzi podziw, ale też prowokuje do dyskusji na temat tego, jak naprawdę powinien wyglądać system penitencjarny. cztery. Otago Corrections Facility w Nowej Zelandii to nowoczesne więzienie, które ma inne podejście do idei odbywania kary niż znane nam więzienia. Nie jest to miejsce stworzone wyłącznie po to, by izolować skazanych, lecz przede wszystkim przestrzeń, która ma pomóc im wrócić do społeczeństwa jako lepsi, bardziej świadomi ludzie. Głównym celem placówki jest skuteczna resocjalizacja, dlatego ogromny nacisk kładzie się tutaj na edukację, rozwój osobisty i zdobywanie praktycznych umiejętności. Więźniowie mogą uczestniczyć w różnorodnych kursach zawodowych, takich jak budownictwo, rolnictwo, gotowanie czy mechanika, co przygotowuje ich do podjęcia pracy po opuszczeniu zakładu. Otago oferuje także wsparcie psychologiczne, zajęcia terapeutyczne oraz programy walki z uzależnieniami. Warunki mieszkaniowe są nowoczesne i komfortowe, cele są czyste, dobrze oświetlone i wyposażone w podstawowe udogodnienia, co sprzyja poczuciu godności i stabilizacji. Nowa Zelandia pokazuje, że skuteczna kara to nie tylko zamknięcie za kratami, ale przede wszystkim stworzenie realnej szansy na nowy początek. trzy. Aranjuez w Hiszpanii to wyjątkowy przykład więzienia, które zostało stworzone z myślą o rodzinach, zwłaszcza tych, w których osadzony rodzic ma małe dzieci. To jedno z nielicznych miejsc na świecie, gdzie więźniowie mogą mieszkać razem ze swoimi rodzinami w specjalnie przystosowanych celach. Celem tego rozwiązania jest przede wszystkim ochrona więzi rodzinnych i zapewnienie dzieciom możliwie normalnych warunków życia, mimo że jedno z rodziców odbywa karę pozbawienia wolności. Cele przypominają bardziej mieszkania niż typowe więzienne pomieszczenia, są kolorowe, przytulne i pełne zabawek, ściany ozdobione są rysunkami, a przestrzeń została zaprojektowana tak, aby dzieci czuły się bezpiecznie i swobodnie. Znajdują się tam także place zabaw, wspólne kuchnie i strefy do wspólnego spędzania czasu. Dzięki temu dzieci nie są zmuszone do życia w traumatyzującym środowisku, a więźniowie mają szansę na utrzymanie relacji rodzinnych i pełnienie roli rodzica, co pozytywnie wpływa na ich proces resocjalizacji. Aranjuez pokazuje, że system karny może być jednocześnie sprawiedliwy i ludzki, szczególnie wtedy, gdy w grę wchodzi dobro dziecka. dwa.
Bastøy Prison w Norwegii to jedno z najbardziej niezwykłych więzień na świecie. Położone na malowniczej wyspie Bastøy na fiordzie Oslo przypomina raczej spokojny ośrodek wypoczynkowy niż zakład karny. Więźniowie nie są tu zamknięci w celach, mieszkają w niewielkich drewnianych domkach, które dzielą z innymi osadzonymi, tworząc małe społeczności. Każdy ma swoje obowiązki. Wielu z nich pracuje na farmie, uprawia warzywa, hoduje zwierzęta, łowi ryby czy wykonuje prace techniczne i porządkowe, ucząc się przy tym odpowiedzialności i samodyscypliny. Ważnym elementem życia na Bastøy jest również aktywność fizyczna i rozwój osobisty. Więźniowie mają dostęp do boisk, sali gimnastycznej, jazdy konnej, a także warsztatów artystycznych i kulturalnych. Norweski system karny opiera się na zaufaniu, odpowiedzialności i resocjalizacji, a Bastøy jest jego najbardziej jaskrawym przykładem. Tu kara nie polega na izolacji i cierpieniu, lecz na nauce życia w społeczeństwie, w szacunku do siebie, innych i otoczenia. To miejsce pokazuje, że skuteczna zmiana nie zawsze wymaga murów i krat. Czasem wystarczy wolność w kontrolowanych warunkach. jeden. Halden Prison w Norwegii to jedno z najbardziej znanych i zarazem najbardziej humanitarnych więzień na świecie. Zlokalizowane w lesie, z dala od miejskiego zgiełku, zostało zaprojektowane z myślą o tym, by nie karać, lecz rehabilitować. Każda cela przypomina pokój w akademiku. Osadzeni mają do dyspozycji telewizory, prywatne łazienki, lodówki, a nawet duże okna, które wpuszczają naturalne światło. Całe środowisko jest spokojne, czyste i pełne zieleni, co wpływa na dobre samopoczucie psychiczne więźniów. To jednak nie tylko komfort mieszkaniowy czyni Halden wyjątkowym. Więźniowie mają dostęp do rozbudowanego programu zajęć. Mogą korzystać z profesjonalnego studia nagraniowego, siłowni, biblioteki, a także uczestniczyć w kursach zawodowych i edukacyjnych, które pomagają im zdobyć nowe umiejętności i przygotować się do życia po opuszczeniu więzienia. Personel, w tym strażnicy, jest szkolony nie tylko z zakresu bezpieczeństwa, ale także z komunikacji i pracy z ludźmi. W Halden relacje między osadzonymi a pracownikami opierają się na szacunku i współpracy. Norwegowie wierzą, że jeśli człowiek zostanie potraktowany z szacunkiem, to większa jest szansa, że po wyjściu na wolność będzie żył jak odpowiedzialny obywatel. I Halden jest najlepszym dowodem na skuteczność takiego podejścia. To już koniec dzisiejszego rankingu. Jeśli odcinek Ci się spodobał, nie zapomnij dać łapki w górę i subskrypcji, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Cześć!